Szelest to pierwsza część serii Granice ryzyka autorstwa Małgorzaty Oliwii Sobczak, znanej z trylogii Kolory zła. Książka ta stanowi intrygujące połączenie thrillera kryminalnego z elementami erotyki, osadzone w realiach trójmiejskich. Książka jest dostępna w księgarni internetowej taniaksiążka kropka p l, link do zakupu znajdziecie w opisie pod filmem. Główną bohaterką jest Alicja Grabska, dziennikarka Dziennika Trójmiejskiego, która otrzymuje zlecenie przetestowania nowej aplikacji mobilnej Play Store. Aplikacja ta prowadzi użytkowników do nietypowych, często niepokojących miejsc na mapie Trójmiasta. Podczas jednego z takich wypadów, w lesie nieopodal Sopockiej Łysej Góry, Alicja natrafia na ciało zamordowanej młodej kobiety. To makabryczne odkrycie wciąga ją w wir wydarzeń, w których przeszłość splata się z teraźniejszością, a granice między rzeczywistością a iluzją zaczynają się zacierać. Postać Alicji jest skomplikowana i wielowymiarowa. Z jednej strony to ambitna dziennikarka, z drugiej kobieta zmagająca się z demonami przeszłości. Jej impulsywność i skłonność do podejmowania ryzykownych decyzji czynią ją postacią nieprzewidywalną, co dodaje dynamiki fabule. Jej relacja z detektywem Oskarem Kordą, prowadzącym śledztwo w sprawie morderstwa, wprowadza dodatkowy wątek erotyczny, który, choć momentami kontrowersyjny, dodaje głębi ich postaciom. Sobczak umiejętnie buduje napięcie, prowadząc czytelnika przez labirynt mylnych tropów i zaskakujących zwrotów akcji. Narracja jest prowadzona płynnie, a opisy miejsc i sytuacji są na tyle sugestywne, że łatwo można sobie je wyobrazić. Autorka nie unika również odważnych scen erotycznych, które są przedstawione ze smakiem i wpisują się w klimat powieści. Finał książki jest zaskakujący, choć niektórzy czytelnicy mogą odczuwać pewien niedosyt związany z motywacją sprawcy i jego tłem psychologicznym. Mimo to, rozwiązanie zagadki kryminalnej jest satysfakcjonujące i spójne z całą fabułą. Szelest to wciągający thriller, który trzyma w napięciu od pierwszych stron. Małgorzata Oliwia Sobczak po raz kolejny udowadnia, że potrafi tworzyć intrygujące historie z wyrazistymi bohaterami. Mimo drobnych mankamentów, takich jak momentami chaotyczna fabuła czy kontrowersyjna kreacja głównej bohaterki, książka zasługuje na uwagę miłośników gatunku. Z niecierpliwością można oczekiwać kolejnych części serii Granice ryzyka.